Siemano, sąsiad mnie poprosił o szybką diagnozę takiej wkrętareczki firmy Nutol. Jak widać, w ogóle nie reaguje. Może bateria, może sama wkrętarka. Zaraz będziemy to sprawdzać. Jak widać, wkrętarka żyje. Sprawdzamy baterię. No i bateria podłączona. A multimetr pokazuje, zobaczcie, 18, ale kiloohmów. Zamiast wolty to ohmy pokazuje. Z ciekawości rozbiorę, zobaczę, czy jedno ogniwo, czy wszystkie padły. Pomierzę napięcia. Fachowcem nie jestem, więc ze mnie przykładu żadnego nie bierzcie. Ale zobaczcie, ja na przykład zaczynam najpierw od wizualnego obejścia. No tak zobaczyć, właśnie zobaczcie. No nic tu nie widać, żeby coś było przegrzane, spuchnięte. Ogniwka wyglądają na ok. Na płytce też jakiś nadpaleń nie widać. Także będziemy mierzyć teraz poszczególne te ogniwka. No i mierzymy pierwsze ogniwo. Robi zwarcie. Drugie też robi zwarcie. Kurczę, i trzecie robi zwarcie, może czwarte chociaż będzie dobre. Też robi zwarcie. No tego w mojej krótkiej praktyce jeszcze nie widziałem, żeby wszystkie robiły zwarcie. Dobra, będę kontaktował się z kolegą i zobaczymy, czy będzie chciał, żeby to mu wymienić. Tu były do tej pory, nie wiem, czy będziecie widzieć. O, jest 1300 mAh. Zresztą na obudowie też jest, czyli zgadza się. 1,3 amperogodziny, także zobaczymy, skontaktuję się i zobaczymy. Może następny film będzie z naprawy, z wymiany tych ogniw. A już włożę coś większego, nawet może 3000 mAh. Także chłop już będzie miał <laughs> dwa razy większą baterię w tej samej obudowie tak naprawdę. Coś włożę, jakieś 3 amperogodzinki, także powinien być zadowolony, ale najpierw musi zadecydować. Dobra, dzięki za oglądanie, to tylko tyle by było. Taki filmik tylko z diagnozy, z żadnej naprawy. Pozdrawiam, cześć.